Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was taki krótki podcast. Mianowicie pojawił się list dla starszych i do zborów. Bardzo ciekawy, może nie jakiś rewolucyjny, ale jest kilka ważnych informacji, o których musicie wiedzieć. Przeczytam prawie wszystko. Pierwsza strona jest dla starszych, wiadomo, nie dla pospólstwa. Pierwszy punkt jest dla starszych. Zauważcie, że nie ma tutaj żadnych informacji e, takich, którymi nie można było, było podzielić się z innymi osobami ze zboru. No ale wiadomo. Chodzi o to, żeby stworzyć grupę uprzywilejowaną, która ma dostęp do informacji, mimo że zupełnie bezwartościowych, no ale tylko oni mają. Są wyjątkowi. Dobrze, jedziemy. Punkt pierwszy dla starszych. Przygotowania na wypadek klęski żywiołowej. Przypominamy, że co roku grono starszych powinno przejrzeć miejscowe ustalenia dotyczące przygotowania na wypadek klęski żywiołowej. Należy to zrobić nawet wtedy, gdy w waszej okolicy takie klęski nie są zjawiskiem powszechnym, ponieważ katastrofy powodowane przez człowieka mogą wystąpić bez ostrzeżenia. Przysłów dwadzieścia dwa trzy. W zakres tego przeglądu wchodzi, wchodzi potwierdzenie danych kontaktowych, weryfikacja ustaleń dotyczących osób mających szczególne potrzeby oraz ułożenie planu zabezpieczenia dokumentów zborowych. S F L, rozdział, to jest książka dla starszych, rozdział dwudziesty szósty, akapity od dwa do sześciu. No, drugi punkt. Dla koordynatorów gron starszych. Ogłoszenia dla zborów. Zadbajcie o to, żeby odczytano je na najbliższym zebraniu w tygodniu, a następnie wywieszono co najmniej na miesiąc na tablicy ogłoszeń. Czyli oczywiście tę, tę, tę jawną część. Następna grupa uprzywilejowana dla nadzorców zebrania chrześcijańskiego życia i służby. Punkt w programie zebrania w tygodniu. Czy jesteś przygotowany na kryzys gospodarczy? Dopilnujcie, żeby starszy, który na zebraniu w tygodniu od ósmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego e, przedstawi punkt, czy jesteś przygotowany na kryzys gospodarczy, przeczytał w jego trakcie informacje podane na następnej stronie. Zadbajcie również o to, żeby przekazał zborowi dodatkowe informacje od grona starszych dotyczące przygotowań na wypadek klęski żywiołowej. E, Teraz sobie przeczytamy informacje te dodatkowe. I tutaj są pewne kwiatki, pewne rzeczy, o których musicie wiedzieć.
Informacje do odczytania w zborze podczas punktu Czy jesteś gotowy na kryzys gospodarczy? Gdy jako rodzina będziecie analizować, jak się przygotować na wypadek klęski żywiołowej, zadbajcie o to, żeby sekretarz waszego zboru miał aktualne dane kontaktowe wskazanej przez was osoby do kontaktu w razie nagłego zgłoszenia, zdarzenia. Powinien to być ktoś, z kim prawdopodobnie się skontaktujecie, gdy nastąpi klęska żywiołowa lub inna sytuacja nadzwyczajna. Poza tym najlepiej, żeby ta osoba mieszkała poza najbliższą okolicą, w której żyjecie, tak aby przypuszczalnie nie żyła, nie była narażona na tę samą klęskę lub nagłą sytuację, co wy. Nie musi być ona świadkiem Jehowy. Wybierając taką osobę, poinformujcie ją, że jej dane kontaktowe przekażecie starszym w zborze. Dane te powinny obejmować jej imię i nazwisko oraz niezbędne informacje na, te, na temat tego, jak najlepiej się z nią skontaktować, takie jak numer telefonu czy e-mail. Gdy już poinformujecie tę osobę, że jej dane udostępniacie starszym, przekażcie je sekretarzowi. W razie jakichś pytań skontaktujcie się z nim. Gdzie tu jest problem? Problem jest taki, że przy przekazaniu takich danych trzeba by było zadbać o to, żeby poinformować tę osobę, w jaki sposób te dane zostały, zostaną wykorzystane. Otóż świadkowie Jehowy notorycznie odmawiają usuwania danych kontaktowych, danych osob- osobowych z, ze swoich rejestrów. Zwyczajnie, bo mogą, bo tak się akurat składa, że jeśli chodzi o RODO, punkty dotyczące organizacji religijnych są inne niż na przykład firm i wiele z tych wymogów odnośnie usuwania danych osobowych organizacji religijnych nie dotyczy. Dlatego zastanówcie się dziesięć razy, czy ktoś z waszej rodziny nie podaje waszych danych osobowych, ale jeżeli was pyta, to kategorycznie odmówcie, nawet jak nie jesteście świadkami Jehowy, bo po prostu nie można im ufać. Nie wiadomo, jak te dane zostaną wykorzystane. Oni kłamią, mówią, że usunęli, mataczą, utrudniają usunięcie takich danych. Ja to wiem na swoim własnym przykładzie. Kiedyś o tym powiem szerzej. I zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. Czy to jest Polska, czy Wielka Brytania, czy jakikolwiek inny kraj. Wszędzie modus operandi jest ten sam. Dobrze, następnie wracamy znów do tej pierwszej strony. Dla nadzorców służby. Publikacje roczne. Każdy zbór powinien wprowadzić swoje zamówienie na publikacje roczne na dwudziesty czwarty rok, nie później niż w poniedziałek dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Liczba publikacji zamówionych w biurze oddziału powinna odpowiadać rzeczywistej ich ilości zamówionej przez głosicieli.
To tak. Takie informacje, ale są ciekawsze jeszcze, śmieszne może, kuriozalne może raczej. Dobrze. Ogłoszenia i przypomnienia dla pospólstwa, czyli dla zborów. Znowu jest o publikacjach rocznych, nie będę już tego czytał. Tam była informacja tajna, tutaj jest jawna, praktycznie tej samej treści. Tylko jest napisane, że głosiciele, którzy potrzebują papierowych wydań, mogą już teraz zamówić następujące pozycje. Oprawny, tom Strażnicy prze- <laughs> prze- i Przebudźcie się. Ile tych Przebudźcie się wyszło w dwa tysiące dwudziestym trzecim <laughs> roku? Zaraz sprawdzę. Okej, sprawdziłem na stronie. <laughs> Wyszedł jeden numer. <laughs> Dobrze, niech to sobie oprawiają. Chyba to złączą z tymi strażnicami, których wyszło numerów, zdaje się, to jest strażnica do rozpowszechniania. No to wyszło też jeden. <laughs> Tak, a do studium wyszło już więcej. Tak, do studium wyszło, wyszło więcej strażnic co miesiąc, tak? No to także niezłe oprawne tomy będą. <laughs> Dobra. Drugi punkt już taki bardziej poważny. Służba w Betel. To jest kuriozum, słuchajcie. Ze względu na rozwój działalności teokratycznej na całym świecie, <laughs> ze względu na rozwój organizacji działalności teokratycznej na całym świecie, praktycznie wszędzie się zwijają. <laughs> Prawie nie ma rozwoju, wszędzie się zwijają. Tylko w, wiecie, w liczbach pewnych takich jak pionierzy, to wzrasta to dlatego, że zmieniają metodologię liczenia. Na całym świecie pilnie potrzeba młodych braci w stanie wolnym, którzy mogliby wykorzystać swoje umiejętności w pracy w Betel lub w zakrojonych na szeroką skalę przedsięwzięciach budowlanych. To chyba o te przedsięwzięcia budowlane chodzi. No i tu się zgadzam, że te są zakrojone na szeroką skalę, bo rzeczywiście budują jak szaleni. Jeżeli jesteś w wieku od dziewiętnastu do trzydziestu pięciu lat i przynajmniej rok po chrzcie, zachęcamy Cię do wypełnienia wniosku o przyjęcie do ogólnoświatowej wspólnoty specjalnych sług pełnoczasowych Świadków Jehowy w nawiasie A osiem. Jaka elita. Jeżeli jesteś w wieku od dziewiętnastu do pięćdziesięciu pięciu lat i przynajmniej rok po chrzcie, ale okoliczności nie pozwalają ci usługiwać przez dłuższy czas, zachęcamy cię do wypełnienia wniosku dla ochotnika A dziewiętnaście.
Jeżeli jesteś zainteresowany usługiwaniem w którejś z tych dziedzin, to o dalsze wskazówki na temat złożenia wniosku poproś sekretarza w swoim zborze. Ponadto zwiększyła się liczba umiejętności, które można wybrać z listy, składając wniosek online. Dlatego jeśli twój wniosek jest aktywny, to zachęcamy cię, byś w razie potrzeby uaktualnił w nim swoje umiejętności i doświadczenia oraz dostępność w krótszym lub w dłuższym terminie. To jest niesamowite. Zobaczcie, jak budować, jak znaleźć jeleni i jeszcze sprawić, żeby oni musieli wnioskować o to, żeby można było ich wykorzystać. No, to jest niesamowite. No bo gdyby tak można było iść, to może nikt by nie poszedł, ale tutaj y, sprawiają wrażenie takiej niedostępności. No wiesz, no nie każdy może iść i zapierniczać za darmo u nas na budowie, nie? To nie każdy, to jest przywilej. Także wystarczy stworzyć takie wrażenie niedostępności i się ludzie <laughs> biją. Nie każdy może pracować. Musisz wniosek złożyć, a potem jeszcze musisz być zaaprobowany. No i wiek odpowiedni. No, a dalsze wiadomości to już są takie, że już J W org nie będzie współpracować z, asyste- z asystentem Google. Nie wiemy dlaczego, jakieś zmiany wprowadzone przez Google od czerwca. Nie wiemy dlaczego, może nie potrafią zaprogramować, a może Google chce płacić, żeby płacić za to, nie mam pojęcia. W każdym razie już nie działa. Nie wiem, czy to kto w ogóle używał w to. <laughs> Dobrze, czwarty. A może po prostu jakieś odstępcze treści wyszukiwało, tak zwane. No i tutaj mamy nowe publikacje, które są, czyli Skorowicz do publikacji Towarzystwa Strażnica dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie już zawsze ciesz się życiem, interaktywny kurs biblijny po bengalsku i pendżabsku, Pismo Święte w przekładzie Nowego Świata po słoweńsku, Radośnie, radośnie śpiewajmy Jehowie, ale bez nut w, w romskim, Wschodnia Słowacja. Mm, to ciekawa pozycja musi być. Pytania młodych ludzi, tom drugi o Romo. No to nawet nie wiem, gdzie to jest. I codzienne bania, badanie pism w, po, w, w, po angielsku, arabsku, bułgarsku, chińsku, mandaryńsku, fińsku, francusku, grecku, gruzińsku, hindi, hiszpańsku, japońsku, koreański, litewski, niemiecki, norweski, ormiański, polski, polski braille, <laughs> portugalski, rosyjski, rosyjski braille, stopień pierwszy, rumuński, suahili, turecki, ukraiński, ukraiński braille i wietnamski i włoski.
Takie to informacje przekazuje nam niewolnik. I jeszcze na koniec duży druk, codzienne badanie pism, też w tych, w części tych języków, które wymieniłem. No i oprawny tom czasopism z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Te oprawne tomy to są najciekawsze chyba pozycje, bo warto to zbierać, dlatego że oni doszu-, dokonują zmian tekstu online bez nawet informowania o, o tym, jakie zmiany były dokonane. Można się czasem zdziwić. I to w zasadzie byłoby wszystko, jeśli chodzi o te przypomnienia. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przypominam jeszcze, że uruchomiłem kanał Twitter, na którym puszczam ciekawe linki, które, na które nie mam czas, po prostu nie mam czasu na nagrywanie, wtedy tam wrzucam jakieś informacje i też zachęcam do śledzenia zakładki społeczność na kanale, tam też wrzucam czasami wiadomości, które nigdy nie pojawiają się w podcastach. Dziękuję, do usłyszenia.